Czekam na tę miskę z wodą. Miało być wiaderko, ale... Boże drogi, co to się tam odwala.
Paweł się boi, że za miesiąc będzie lał.
Dziękuję. Tak. Ale nie ma kropidła. Wszyscy byli na kursie Nowe Życie?
Nie. Nie.
Nie?
O, to musi ksiądz zmienić.
O! To trzeba zmienić. No dobra. Ale poradzimy sobie i bez tej analogii będzie inna. To znaczy, często mówimy sobie o tym, że łaska się wylewa na nas, przelewa się i tak dalej, i tak dalej. Jest jej symbolem woda, woda, która daje życie. Kościół robi dla nas coś takiego, że w ciągu roku, kiedy przeżywamy rok liturgiczny, rok kościelny, przeżywamy wszystkie misteria związane ze zbawieniem. Całe życie Chrystusa, początek Kościoła jest nam pokazany tak jak w tej miseczce. I to się ma wlewać w naczynia naszego życia, mniejsze, większe. To jest dość mniejsze, bo jest skondensowane, tak jak całe życie Chrystusa jest skondensowane w jeden rok i to gdzieś przelewa się w nas.
Skupię się.
To już nie moja wina. To już nie moja wina. Tak samo my będziemy mogli, jak mamy naczynie, czerpać ciągle i pić, bo ciężko się pije z miski. Nie będę tego próbował. Chociaż miałem taki plan i dlatego nie przyszedłem w sutannie, <laughs> żeby nie łazić potem w mokrej. Ale liturgia jest naczyniem, przez które my czerpiemy łaskę, albo inaczej, tak bardziej po kościelnemu i teologicznie mówiąc, liturgia to jest świat znaków i gestów widzialnych, przez które dotykamy rzeczywistości niewidzialnych. Nie da się do Boga przytulić. Nawet jak się próbujemy czasami przytulić do krzyża, do ikony, to i tak to jest takie doświadczenie zastępcze. Coś, co mi pokazuje nie Boga samego, ale nie wiem, fakturę drewna, pokazuje mi też jakieś tam moje odczuwanie tego, jaki Bóg jest, czy kim Bóg jest na poziomie moich emocji i zmysłów. Natomiast dopiero w liturgii mogę spotkać Boga takiego, jakim jest. Ten cykl, w który Kościół nas wprowadza od narodzenia Chrystusa Pana, a wcześniej w Adwencie przez przygotowanie do Niego, potem przez Wielki Post, Misterium Paschy, czas zwykły w ciągu roku, to jest też cykl naszego życia. Ile razy już w swoim życiu doświadczałeś takich wydarzeń, które były dla ciebie totalnie śmiercią, po to, żeby Bóg mógł wzbudzać nowe życie, prowadzić do zmartwychwstania. Wrócił bez podbitego oka, więc dał radę.
Potem jest ten czas takiego wyhamowania. Zobaczcie, że kiedy kończy się okres wielkanocny, za chwilę, to potem będziemy mieć długi, długi czas tego okresu zwykłego, czasu, w którym będziemy nie tylko wspominać to wszystko, co było, co pozwolimy, żeby to nam się w nas w taki pewien sposób osiadło. Ten czas, taki jak okres Bożego Narodzenia, czy Narodzenia Pańskiego fachowo mówiąc, czy Triduum Paschalne wraz z okresem Zmartwychwstania, to są rekolekcje dla całego Kościoła. Czas, w którym cały Kościół modli się tymi samymi tekstami, tymi samymi liturgiami, po to, żeby doświadczać Boga, który przemienia życie, a potem rozważać to, co Pan dla nas uczynił. To nie jest tak tylko, że sobie tam wspominamy w ten czy inny sposób, ale <clears throat> Kościół nas zaprasza do tego, żeby tym żyć i żeby być rzeczywiście takimi ludźmi liturgicznymi, albo inaczej, żeby życie uczynić liturgią, czyli całkowitą służbą dla Boga, całkowitym kultem publicznym. Tu jest też taka ciekawostka, bo czasami się zdarzają takie zarzuty. Ja to często słyszę w ostatnim czasie, nie wiem jak wy, bo w różnych bańkach informacyjnych żyjemy, ale takie zarzuty, że wszystkie te święta, które my obchodzimy jako chrześcijanie, to tak naprawdę są święta pogańskie, które tylko gdzieś nam Kościół sobie zaanektował czy przerobił. Jest w tym ziarno prawdy. To znaczy, jak mamy te pierwsze wieki chrześcijaństwa, a właściwie czwarty wiek, kiedy chrześcijaństwo staje się religią dopuszczalną państwowo, to robi się często ze względów praktycznych, a mianowicie przychodzą kapłani chrześcijańscy, był w cesarstwie taki, dzisiaj byśmy to powiedzieli, minister do spraw wyznań. No, trzeba przyjść, religię zarejestrować, zobaczyć, czy ta religia w ogóle jest możliwa do wyznawania w państwie rzymskim. To znaczy, czy mogą się modlić za cesarza? Chrześcijanie mogą się modlić. Czy chrześcijanie składają ofiary z ludzi? Bo jak nie, no to nie ma rejestracji religii. Chrześcijanie nie składają ofiar z ludzi, można zarejestrować, czy się godzą na płacenie podatków, takie bzdury. No i potem pada pytanie, kiedy macie święta? No i chrześcijanie mówią, no my tak w sumie to tylko Wielkanoc mamy. Na początku i niedzielę. No niedziela jest okej, bo to Wielkanoc też się gdzieś tam do czegoś doczepi i potem jak się patrzy na ten kalendarz taki świecki, cywilny, no to mamy święto, które jest gdzieś pod koniec grudnia. Wszyscy wiedzą jeszcze wtedy, że Jezus się urodził w drugiej połowie grudnia, więc żeby można było normalnie świętować, czyli mieć dzień wolny, to w ten dzień wolny, w który jest święto państwowe, robi się obchody świąt kościelnych. Czyli tak się rodzi to, że Boże Narodzenie jest akurat 24 grudnia, bo dokładnie nikt tej daty nie zna. Ale czy to jest istotne dla zbawienia? Absolutnie nie. Jak się Jezus urodził 20 grudnia czy 28, Jaka to dla nas różnica? Absolutnie żadna. A tam, kierując się tymi względami praktycznymi, budowano też liturgię po to, żeby człowiek nie musiał też walczyć ze sobą. Zobaczcie, jak mamy to Triduum Paschalne, jak jest ciężko sobie wygospodarować ten czas, żeby dłużej pobyć w kościele, bo tak praca, słynne okna do umycia i wszystkie inne sprawy, które trzeba ogarnąć, no bo święta. A tak naprawdę święta, no to jest ten czas Triduum Paschalnego. Kiedy patrzymy to sobie tak w skali całego roku, no to widzimy, ile tam jest mądrości Kościoła, ile jest troski też o nas, żebyśmy mogli wejść w tę rzeczywistość wiary i w rzeczywistość liturgii. Tak samo ta troska wyraża się już w samym celebrowaniu Eucharystii. Pierwsze to rozważanie, które się odnosi do tych gestów liturgicznych, to jest wezwanie kapłana do aktu pokuty, takie stanięcie w prawdzie. To nie jest moment, w którym mam robić rachunek sumienia z całego tygodnia. Że jest msza święta niedzielna, ksiądz wychodzi, uznajemy przed Panem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy mogli godnie sprawować Najświętszą ofiarę i teraz myślę, Boże drogi, ile razy w tym tygodniu ja się pokłóciłem z proboszczem. Nie było mnie cały tydzień, więc zero. Tylko mnie to ratuje, albo jeszcze inne rzeczy wymyślam. To nie ten moment. Chodzi tutaj o to, żebym stanął w takiej perspektywie, tak, jestem człowiekiem grzesznym. Tak, Panie, potrzebuję Twojego ratunku i zbawienia w Jezusie Chrystusie, bo bez tego nigdzie nie dojadę. To nawet ta msza święta oczywiście będzie owocna, <coughs> ale to moje przeżywanie może być bardzo, ale to bardzo marne. Kiedy przyjdę jako taki człowiek, wiecie, doskonały, chwalący się przed Bogiem. Kto ma wszystko, ten nie przyjmuje prezentów, ani tym bardziej darów od dobrego Boga. Jak przychodzę na Eucharystię po to, żeby się chwalić przed Panem, ile ja to zrobiłem dobrych rzeczy w tym tygodniu, jaki jest ze mnie wzór ewangelizatora, no to jak ja doświadczę miłosierdzia, skoro nie czuję w ogóle, że potrzebuję tego, żeby mnie ktoś dźwignął z nędzy moich grzechów. To też jest takie wyrównanie poziomów, bo spotykamy się na liturgii jako ludzie bardzo różnego wieku, stanu, doświadczenia życiowego, wszystkich tych rzeczy, które są dla nas bogactwem w Kościele, ale w tym momencie ten akt pokuty nas zrównuje, bo jedziemy na jednym wózku, wszyscy jesteśmy grzesznikami, bo to, że ktoś grzeszy inaczej niż ja, wcale nie sprawia tego, że jest ode mnie lepszy albo jest ode mnie gorszy. Są przecież takie grzechy, które można popełnić tylko w jakichś bardzo konkretnych sytuacjach życiowych. Dla przykładu, nikt z was tajemnicy spowiedzi nie złamie. Ja już mogę.
I to się źle dla mnie skończy, no ale bardzo, bardzo źle. To nie chodzi o ilość, jakość grzechów, tylko o tę prawdę. Wszyscy zgrzeszyliśmy, wszyscy potrzebujemy, jak nam mówi zresztą Paweł w liście do Rzymian, wszyscy zgrzeszyli, pozbawieni są chwały Bożej. O, już wiedzą, że jestem.
Tylko nie na głośnik.
Nie, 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 jest już ta formatka, nie mogę, jestem na wspólnocie.
Jestem na dole.
No, będzie chciał, to mnie znajdzie. Czasami ten akt pokuty może być sprawowany w taki jeden bardzo, bardzo ciekawy sposób i tylko w niedzielę, a mianowicie przez pokropienie wodą chrzcielną. Nie wodą chrzcielną, tylko święconą. Chrzcielna to jest co innego. Mianowicie, że się błogosławi wodę, to się fachowo nazywa aspersja. Przed Soborem Watykańskim II było zawsze przed sumą. Ksiądz idzie, kropi wiernych, przypomina nam chrzest i obmycie z grzechów. Wtedy się też opuszcza ten następny etap, czyli śpiew Kyrie eleison, o nim za chwilę. Dlaczego tak jest? Dlatego, że podstawowym sakramentem, który gładzi grzechy w Kościele, to jest nie spowiedź, tylko jest chrzest. Potem święty Augustyn chociażby nazywa spowiedź pracowitym chrztem albo cierpliwym chrztem. Bardzo, bardzo jest obrazowe to drugie określenie, to znaczy, że kiedy ja staję w akcie pokuty, to uświadamiam sobie, że Bóg ciągle ma do mnie cierpliwość. I to jest też dla mnie taki moment, w którym ja uczę się cierpliwości wobec drugiego człowieka. Jak nie masz cierpliwości wobec swoich bliźnich, zwłaszcza tych, których spotykasz codziennie, to sobie przypomnij, ile razy już Bogu obiecywałeś, że się poprawisz. Że do tego jednego grzechu, który się wlecze za tobą pół życia, już nie wrócisz. I wszyscy wiemy, jak to wychodzi. Że są takie rzeczy, które do nas wracają, bo mamy te same słabości. To jest ten oścień dla ciała, o którym Paweł mówi, że Bóg mu dał takiego wysłannika szatana, aby go policzkował, żeby się ten nie wynosił zbytnio pychą. Ten moment, w którym pada na mnie też ta woda święcona w momencie aspersji, to jest moment, w którym sobie mogę przypomnieć, że no tak, bez Boga to ja już nie jestem taki cwaniak, bo jak ktoś przeżywał jakąś taką ciemność duchową czy czas oczyszczenia, to wie, o czym mówię, że wcale łatwo i przyjemnie nie jest i że ja go naprawdę potrzebuję, bo ciągle muszę się zmieniać, poprawiać, nawracać i tak dalej, i tak dalej. To nawrócenie ma swój taki bardzo jasny i wymowny Przejaw w naszych słowach, które wypowiadamy: Panie, zmiłuj się nad nami, czy Kyrie eleison. W tym tekście właśnie Kyrie, no to są trzy greckie wezwania: Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, odwołujące się do Trójcy Świętej. Pierwsze do Ojca, drugie do Syna i tutaj mówimy bezpośrednio do Chrystusa, trzecie do Ducha Świętego. Wołanie do Boga, że to Ty jesteś pierwszy w tym działaniu, że to Ty możesz przemienić mnie, dać mi łaskę nawrócenia, dźwignąć mnie. To jest tak jak w tej przypowieści, znaczy nie w przypowieści, w tym momencie, kiedy do Jezusa przynoszą paralityka na łożu, demolują dach, spuszczają go, on jest niewładny, nie może wykazać żadnej inicjatywy, to dopiero przyjaciele go przynoszą i dopiero wtedy Jezus może go uzdrowić. To jest moment, w którym Kościół wstawia się też za wszystkimi ludźmi, którzy potrzebują przebaczenia. I tutaj ja jestem, każdy z nas jest w tych dwóch sytuacjach, to znaczy z jednej strony modli się za innych, Panie, przebacz moim braciom i siostrom, z drugiej strony woła, Panie, przebacz mi, bo ja pierwszy jestem tym, który potrzebuje przebaczenia i to jest też wyznanie tego ustami. Zwerbalizowanie, takie nazwanie, że rzeczywiście jestem człowiekiem, który woła zmiłowania, woła o łaskę, żebrze o łaskę, no bo jest biedakiem. To jest też ta scena z Ewangelii, kiedy niewidomy pod Jerychem słyszy, że Jezus przychodzi i on nie zaczyna, tam Ewangelia mówi, że on nawet nie wołał, tylko on się po prostu darł. Krzyczał tak, że już dla świętego spokoju ktoś z uczniów podszedł do niego. To nie jest takie, wiecie, pobożne wołanie, że o Panie Jezu ratuj, Panie Jezu ratuj, tylko idzie Jezus, idzie tłum, ten orientuje się, że coś może ugrać, bo Jezus jest dla niego absolutnie ostatnią deską ratunku i wrzeszczy w niebogłosy, tak żeby ktoś dla świętego spokoju po prostu przyszedł do niego i go i do tego Jezusa zaprowadził. I on wtedy zostawia płaszcz. Płaszcz to była jedyna rzecz, której mu nie wolno było zabrać. Prawo żydowskie zabraniało brać tego pod zastaw. To był najcięższy grzech zabrać biedakowi jego płaszcz, bo to jedyne okrycie, jedyna namiastka domu. On to zostawia dlatego, że porzuca swoją tożsamość tego człowieka, który nie ma imienia, bo on ma na imię Bartymeusz. Bartymeusz znaczy dosłownie syn Tymeusza. Człowiek, który, no, wiemy kim jest jego ojciec, ale on jest taki, nie liczy się. Nie potrafimy mu nawet nadać imienia, no bo jest kimś tam sobie takim człowiekiem, którego się codziennie pomija. Zresztą wszyscy mamy to doświadczenie, że spotykamy często ludzi biednych, którzy proszą nas o jałmużnę. Nawet jak ich spotykamy codziennie, to bardzo rzadko wiemy, jak mają na imię, wiemy, jak wyglądają, tak żebyśmy mogli sobie zwizualizować ich twarz. A to też jest dziecko Boże. Ten akt pokuty nas też tego uczy, żebyśmy się nie wynosili ponad innych, nawet tak podświadomie, ale żebyśmy potrafili pochylić się nad drugim człowiekiem, bo Bóg to robi dla nas. Miłosierdzie to jest dosłownie miłość, która się schyla czy pochyla po to, żeby podnieść drugiego człowieka. Kolejny element to jest chwała na wysokości Bogu. Czasami jest, czasami nie ma, to zależy. To jest modlitwa, która ma takie dwie części. Pierwsza to jest skierowana ku Bogu Ojcu i jako stworzenie uznajemy, przypominamy sobie, jaki On jest i kim jest dla nas. Wołamy też, żeby On nam dał prawdziwy pokój. Pokój, który nie jest tylko brakiem wojny albo takiego stanu zagrożenia czy niebezpieczeństwa, ale pokój, który jest też wypełnieniem moich pragnień. Tego, że ja rzeczywiście w Bogu widzę, czy w Bogu upatruję wszystko, co najlepsze jest w moim życiu. I przypominam sobie też ten moment, kiedy pierwszy raz w życiu spotkałem Chrystusa, kiedy oddałem Mu moje życie, bo wiem, że to jest moment zwrotny, że to jest najpiękniejszy moment mojego życia, jak to napisali ojcowie synodalni w Aparecidzie kilkanaście lat temu, nie pamiętam już w którym roku. To jest też śpiew, w którym łączę się z całym niebem, dlatego że razem z aniołami, ze świętymi wchodzę w tę rzeczywistość. Znowu tutaj się staje taki kawałek nieba obecny na liturgii. Tych kawałków nieba w ogóle w liturgii jest dość sporo, dlatego też Kościół Wschodni mówi o liturgii czy o Eucharystii, że to jest boska liturgia, że to jest doświadczenie nieba tutaj na ziemi, że nic lepszego cię nie może spotkać pod takim względem duchowym, oprócz pełnego, dobrego udziału w liturgii, zwłaszcza eucharystycznej, bo mamy też inne liturgie, ale my tutaj jesteśmy skupieni na tej liturgii eucharystycznej. W śpiewie Chwała na wysokości Bogu też ujawnia się, czy uwypukla nasze powołanie, czy wezwanie do świętości. Do świętości, która jest byciem człowiekiem szczęśliwym, do świętości, która też pokazuje, że Bóg przygotowuje dla mnie więcej, niż ja jestem w stanie sobie nawet wyobrazić. Że ta pełnia, którą Pan mi chce dać, to jest coś, co mnie totalnie i absolutnie przekracza. Że nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić, tego jak Bóg jest dla mnie dobry, ile chce mi dać, tylko ze względu na to, że ja jestem Jego dzieckiem i może nie tyle na to zasługuję, ale Bóg chce z nadmiaru swojej miłości obdarowywać swoje dzieci.
Ten hymn Chwała na wysokości Bogu to też nie jest jakaś prośba skierowana do Boga, ale stanięcie właśnie w takiej perspektywie chwały. Uwielbienie, które dokonuje się w Chrystusie i skierowanie naszej uwagi na Niego. Bo wszystkie te teksty, które są w liturgii, one prowadzą nas w modlitwie do Ojca przez Chrystusa w Duchu Świętym. Jak się posłucha tych modlitw, które kapłan wypowiada, a zwłaszcza tej, o której teraz mówimy, czyli kolekty, to tam to ewidentnie słychać. To jest ten moment, gdzie jest módlmy się. Ja bardzo lubię, jak biskup Marian Florczyk robi na bierzmowaniach. Bo wiecie, bierzmowanie teraz 8. klasa, oni tak nie bardzo ogarniają jeszcze rzeczywistość, a co dopiero liturgię. I on tam daje takie komentarze, dzięki czemu te bąbelki wszystkie wiedzą, o co chodzi, a przynajmniej mają szansę zrozumieć, co tu się dzieje. Że to nie przyjechał szaman w trójkątnej czapce, tylko tu się dzieją rzeczywiście rzeczy wielkie i święte. Ale do czego zmierzam? Że biskup jak udziela bierzmowania, no to śpiewa módlmy się i robi wtedy stop i teraz pomyśl, za kogo chcesz się modlić, o co Boga chcesz prosić, co jest dla ciebie w tym momencie twojego życia najważniejsze, jak chcesz prosić o tego Ducha Świętego, żeby przyszedł do ciebie w sakramencie bierzmowania, który dar ci jest najbardziej potrzebny, takie prowadzenie za rączkę. Po to są też komentarze w liturgii, po to też jest katecheza mistagogiczna, która jest, właściwie cały ten podręcznik jest katechezą mistagogiczną, czyli ma nas prowadzić do głębokiego przeżywania tego, co jest w liturgii. I wtedy to się dzieje. Rzeczywiście, że w kolekcie mogę Boga prosić o to, co mi jest bardzo potrzebne, ale też mogę złożyć Mu swoje dary. To, z czym przychodzę na Eucharystię. To nie jest tak, że jedyną moją ofiarą to jest mój czas, czy pieniążek, który zabieram i wrzucę kościelnemu na tacę, ale też mnóstwo innych rzeczy mogę Bogu dać, powiedzieć Mu, że tak, staję przed Tobą w takiej dyspozycji, gotowości do tego, żebyś Ty mnie zapraszał do jakichś posług, chcę słuchać Twojego słowa, to, co jest w Twoim sercu. Wtedy jest taki najlepszy moment, żeby to wyrazić. Ta modlitwa, się wzięli wszyscy. Ta modlitwa, samo kolekta to jest zebranie czy ubranie, to znaczy, że kapłan staje przed Chrystusem w imieniu całego tego zgromadzenia liturgicznego, które jest zgromadzenia eucharystycznego raczej, I te wszystkie modlitwy zbiera i przedstawia, tak jakby miał koszyk na karteczki z prośbami, intencjami, przechodził się i przechodził pomiędzy ludźmi i to teraz Bogu przedstawiał. To jest moment, w którym ja nie muszę wypisywać karteczki z intencją, tylko mogę w sobie te intencje wzbudzić i mieć też taką pewność, że Bóg wysłuchuje tego, że Jemu jest to nieobojętne, bo On to sam nas zaprosił po to, żebyśmy się razem modlili. Wtedy też urzeczywistnia się Kościół, bo Kościół najbardziej jaśnieje właśnie w momencie, kiedy jest sprawowana Eucharystia, zwłaszcza pod przewodnictwem biskupa. I wtedy mamy wszystkie stany Kościoła, duchowieństwo świeckich i konsekrowanych i tak dalej, i tak dalej. Że wtedy jaśniejemy chwałą niebieskiego Jeruzalem. Mnie bardzo porusza ostatnio, to się czyta na Wigilii Paschalnej, ten moment, kiedy Bóg zapowiada nową Jerozolimę, kiedy pokazuje tę perspektywę, jak Janowi, jak to miasto będzie zbudowane, że tam fundamentem no to są te diamenty, szafiry i tak dalej, i tak dalej. To mi zawsze uświadamia, jak muszę być cenny dla Boga, skoro On w niebieskiej Jerozolimie z najdroższych kamieni na świecie robi gruz pod fundamenty. Taki, wiecie, gryz, który się wsypuje do betonu, żeby lepiej związało. Bóg mi to pokazuje, że to jest Jego gotowość do dawania mi wszystkiego, czego potrzebuję, za czym tęskni moje serce. I On chce, znaczy, no, to jest zaproszenie, bo nigdy przymus. Zaproszenie do tego, żebyśmy byli gotowi brać to wszystko, co On nam chce dawać. Za chwilę zostanie zastawiony stół Słowa Bożego, potem będzie stół eucharystyczny, a ja mogę czerpać. Prosić Boga, żeby to On w tym momencie nasycał mnie najbardziej jak się tylko da. W tych modlitwach, bo one są różne, zmieniają się w ciągu roku kościelnego. Nie to, że się nie powtarzają, bo czasami tak, ale możemy też odkrywać całą głębię, bogactwo i mądrość Kościoła, tego jak On chce nas prowadzić znowu jakby za rękę do tego, żebyśmy tę liturgię przeżywali jak najgłębiej. Kolekta to też jest takie zaproszenie ze strony Boga, które jest wypowiadane przez kapłana, że to jest taki moment, gdzie no puść już wszystko, zostaw wszystkie te myśli natrętne, to co masz w sobie, a po prostu bądź ze mną. Bo nieraz tak jest, że jak przychodzimy do kościoła, to jeszcze tam jakieś sprawy się w głowie kotłują, że ciężko skupić uwagę i zobaczyć, że rzeczywiście Bóg tutaj chce do mnie przemawiać. Ja raz to słyszałem, to kaznodzieja fenomenalnie wymyślił. Wyszedł i kazanie zaczął od tego, że kierowca samochodu o numerze rejestracyjnym WX, co się stało? Wszyscy momentalnie głowy do góry i słuchają, czy to nie mój. Co by było, jakbyśmy tak słuchali czytań, rozpoczynającego się kazania, wszystkich tych modlitw mszalnych z taką uwagą. Wtedy ludzie podnieśli głowy, bo każdy się poczuł, być może to do mnie. Tutaj masz pewność, to jest do mnie. Bóg mówi do mnie przez teksty liturgiczne i przez Kościół po to, żeby mnie prowadzić, nasycić i żeby mi dawać to, co ma najlepsze, czyli siebie samego, swoją świętą obecność.